Jak się mogło władować? Patrz, ale w ogóle się nie władować. To, to jest już trzecia. Dobra, już na telefon.
Dzień dobry Państwu. Szanowni Państwo, otwieram dwudziestą trzecią sesję Rady Gminy Łękawica. Serdecznie witam wójta gminy Łękawica wraz z kadrą kierowniczą. Witam dyrektorów i kierowników jednostek organizacyjnych gminy Łękawica, jak również Was, Panie i Panowie Radni. W dzisiejszej sesji bierze udział trzynastu radnych, na ustawowy skład piętnastu radnych i stwierdzam, że dzisiejsze obrady są prawomocne. Przejdziemy do uchwalenia porządku obrad dzisiejszej, dzisiejszej sesji. Szanowni radni otrzymali na dzisiejszą sesję zaproszenie z proponowanym porządkiem obrad. Czy ktoś z radnych lub wójta chce wnieść zmiany do dzisiejszego porządku obrad? Proszę bardzo.
Panie Przewodniczący, Szanowni Państwo, wnoszę o rozszerzenie porządku, porządku obrad o punkt jedenaście, podjęcie uchwały w sprawie zmiany uchwały numer dwadzieścia jeden łamane przez sto dwadzieścia cztery dwa tysiące dwadzieścia Rady Gminy Łękawica z dnia trzydziestego pierwszego marca dwa tysiące dwudziestego roku w sprawie zaciągnięcia kredytu długoterminowego, druk numer siedem, a także zmianę numeracji kolejnych punktów porządku obrad, punkt dwanaście sprawy bieżące i wolne wnioski oraz punkt trzynaście zakończenie obrad. Uzasadnienie zmiany wynikają z wprowadzenia do porządku obrad y, dodatkowego projektu uchwały.
Dziękuję bardzo. Przejdziemy do głosowania. Kto jest za przyjęciem proponowanego porządku obrad dwudziestej trzeciej sesji Rady Gminy Łękawica z rozszerzonym wnioskiem wójta gminy? Bardzo proszę o zaznaczenie, kto jest za, kto jest przeciw, kto się wstrzymał.
Dziękuję bardzo. Stwierdzam, że w głosowaniu wzięło udział trzynastu radnych. Za przyjęciem proponowanego porządku obrad dwudziestej trzeciej sesji Rady Gminy głosowało trzynastu radnych. Głosów przeciwnych było zero, głosów wstrzymujących się było zero. Stwierdzam, że porządek obrad dzisiejszej sesji został przyjęty trzynastoma głosami za. Przejdziemy do punktu trzeciego porządku obrad. Przyjęcie protokołu z dwudziestej pierwszej i z dwudziestej drugiej sesji Rady Gminy. Przypominam, że protokół był wyłożony w Urzędzie Gminy, przez, przesłany przez program e-sesja, jak również jest dzisiaj dostępny. Czy ktoś z radnych wnosi uwagi do protokołu z dwudziestej pierwszej sesji Rady Gminy? Nie widzę. Przejdziemy do głosowania. Kto jest za przyjęciem protokołu z dwudziestej pierwszej sesji Rady Gminy Łękawica? Proszę o zaznaczenie. Kto jest za, kto jest przeciw, kto się wstrzymał. Dziękuję. Stwierdzam, że w głosowaniu wzięło udział trzynastu radnych. Za przyjęciem protokołu z dwudziestej pierwszej sesji Rady Gminy głosowało trzynastu radnych. Głosów przeciwnych było zero, głosów wstrzymujących się było zero. Stwierdzam, że protokół z dwudziestej pierwszej sesji Rady Gminy Łękawica został przyjęty trzynastoma głosami za. Przechodzimy do głosowania nad protokołem z dwudziestej drugiej sesji Rady Gminy. Kto jest za przyjęciem protokołu z dwudziestej sesji Rady Gminy? Proszę o zaznaczenie. Dziękuję. Stwierdzam, że w głosowaniu wzięło udział trzynastu radnych. Za przyjęciem protokołu z dwudziestej drugiej sesji Rady Gminy głosowało trzynastu radnych. Głosów przeciwnych było zero, głosów wstrzymujących się było zero. Stwierdzam, że protokół dwudziestej drugiej sesji Rady Gminy został przyjęty trzynastoma głosami za. Przechodzimy do kolejnego punktu, punktu czwartego. Sprawozdanie wójta gminy z prac między sesjami. Bardzo proszę pana wójta.
Panie Przewodniczący, Szanowni Państwo, działalność w okresie międzysesyjnym. W tym okresie zostało wydane kilka zarządzeń. Pierwsze w sprawie zmiany w budżecie oraz y, zmiany w budżecie gminy na dwa tysiące dwudziesty rok. Kolejne w sprawie zmiany w planie finansowym gminy na rok dwa tysiące dwudziesty. W sprawie ogłoszenia otwartego konkursu ofert na realizację zadań publicznych gminy Łękawica na rok dwa tysiące dwudziesty. W sprawie zmian w wieloletniej prognozie finansowej gminy Łękawica na lata dwa tysiące dwudziesty dwa tysiące trzydzieści w sprawie zmiany zarządzenia numer sto pięćdziesiąt siedem łamane przez dwa tysiące dwanaście Wójta Gminy Łękawica w sprawie zasad polityki rachunkowości i kolejne w sprawie nieodpłatnego nabycia nieruchomości, grun-, nieruchomości gruntowych na własność gminy Łękawica. W okresie międzysesyjnym plan dochodów i wydatków budżetu uległ zwiększeniu o trzydzieści sześć tysięcy dwieście pięćdziesiąt osiem złotych. W kwietniu została zawarta umowa na wykonanie oświetlenia ulicznego na terenie Łękawicy, na ulicy Olszynowej, Parkingowej, skrzyżowanie Wiklinowa z Porębską oraz skrzyżowanie Zawodą z Krakowską. Również na wykonanie corocznego przeglądu dróg publicznych i mostów, wykonanie remontu cząstkowych dróg gminnych. Wszystkie umowy są obecnie w trakcie realizacji. Zakład Usług Komunalnych otrzymał zlecenie na y, czyszczenie przystanków na terenie gminy, czyszczenie i malowanie barier na mostach, ulica Wodospadowa, Mostowa, kładka na szkołę, wymienienie zniszczonych desek na kładkach na terenie gminy, uporządkowanie terenów oraz czyszczenie wszystkich miejsc w okolicach mostów i kładek. W dniu trzydziestego marca podpisano umowę na ubezpieczenie mienia i odpowiedzialności gminy. Gmina Łękawica złożyła również wniosek o dofinansowanie zadania pod nazwą Modernizacja hali sportowej w Łękawicy, polegająca na remoncie posadzki sportowej w ramach marszałkowskiego konkursu Inicjatywa Sołecka dwa tysiące dwadzieścia. Całkowita wartość projektu to jest siedemdziesiąt pięć tysięcy, dofinansowanie sześćdziesiąt tysięcy, realizacja do września bieżącego roku. W marcu wydano decyzję dotycz-, dotyczącą wygaszenia trwałego zarządu na obiekcie hala sportowa w Łękawicy. Dokonano drugiego odbioru częściowego zadania pod nazwą Budowa sieci wodociągowej, grawitacyjnej sieci kanalizacyjnej oraz sanitarnej y, sieci kanalizacyjnej dla gminy Łękawica na kwotę czterysta osiemdziesiąt osiem tysięcy sto trzynaście złotych i dwadzieścia groszy. Zlecono opracowanie dokumentacji projektowej dotyczącej wymiany instalacji centralnego ogrzewania w budynku Ochotniczej Straży Pożarnej w Okrajniku. W okresie wielkanocnym Gminna Biblioteka Publiczna w Łękawicy przeprowadziła dwa wirtualne konkursy na Palmę Wielkanocną oraz na najpiękniejszą pisankę. trzeciego marca, Szanowni Państwo, zapraszam serdecznie na mszę w imieniu Ojczyzny oraz strażaków, która odbędzie się o godzinie dziewiątej w kościele parafialnym. Dziękuję. Maja, przepraszam.
Dziękuję bardzo. Przechodzimy do punktu piątego porządku obrad. Podjęcie uchwały w sprawie zmian w wieloletniej prognozie finansowej gminy Łękawica na lata dwa tysiące dwudziesty do dwa tysiące trzydziestego. Szanowni radni mają to na druku numer jeden. Przypominam, że projekt uchwały został przesłany w programie e-sesja oraz szczegółowo omówiony na Komisji Budżetu. Czy ktoś z radnych ma pytania?
Nie widzę. Dziękuję. Proszę przewodniczącego Komisji do Spraw Budżetu w zastępstwie pan Wiesław Pasko. Yy, mam prośbę, nie trzeba wstawać, proszę, proszę siedzieć. Można odczytywać na siedząco.
Panie Przewodniczący, Panie Wójcie, Szanowni Radni, zaproszeni goście. Przedstawiam opinię Komisji do Spraw Budżetu Rady Gminy Łękawica z dnia dwudziestego ósmego kwietnia dwa tysiące dwudziestego roku. Komisja pozytywnie opiniuje projekt uchwały w sprawie zmian w wieloletniej prognozie finansowej Gminy Łękawica na lata dwa tysiące dwudziesty do dwa tysiące trzydziestego wraz z autopoprawką, druk numer jeden. Dziękuję.
Dziękuję bardzo. Ponieważ wprowadzono poprawki do projektu, najpierw przegłosujemy poprawki, a później całość uchwały. Przejdziemy do głosowania. Kto jest za przyjęciem poprawek wprowadzonych do projektu uchwały w sprawie zmian w wieloletniej prognozie finansowej Gminy Łękawica na lata dwa tysiące dwudziesty do dwa tysiące trzydziestego przedstawionej na druku numer jeden? Proszę o zaznaczenie. Kto jest za? Kto jest przeciw? Kto się wstrzymał? Dziękuję. Stwierdzam, że w głosowaniu wzięło udział trzynastu radnych. Za przyjęciem poprawek do projektu uchwały w sprawie zmian w wieloletniej prognozie finansowej Gminy Łękawica na lata dwa tysiące dwudziesty do dwa tysiące trzydziestego głosowało trzynastu radnych, głosów przeciwnych było zero, głosów wstrzymujących się było zero. Stwierdzam, że uchwa-, poprawki zostały wprowadzone trzynastoma głosami za. Przechodzimy do przegłosowania całości uchwały. Kto jest za przyjęciem uchwały w sprawie zmian w wieloletniej prognozie finansowej Gminy Łękawica na lata dwa tysiące dwudziesty do dwa tysiące trzydziestego przedstawionej na druku numer jeden wraz z poprawkami? Proszę o zaznaczenie. Kto jest za, kto jest przeciw, kto się wstrzymał. Dziękuję bardzo. Stwierdzam, że w głosowaniu wzięło udział trzynastu radnych. Za przyjęciem uchwały w sprawie zmian w wieloletniej prognozie finansowej Gminy Łękawica na lata dwa tysiące dwudziesty do dwa tysiące trzydziestego głosowało trzynastu radnych, głosów przeciwnych było zero, głosów wstrzymujących się było zero. Stwierdzam, że uchwała została przyjęta jednogłośnie. Przechodzimy do punktu szóstego porządku obrad. Podjęcie uchwały w sprawie zmian w budżecie gminy na rok dwa tysiące dwudziesty. Druk numer dwa. I tutaj również przypominam, że uchwała została przesłana w programie e-sesja oraz szczegółowo omówiona na Komisji Budżetu. Czy ktoś z radnych ma pytania? Nie widzę, dziękuję. Bardzo proszę przewodniczącego Komisji do Spraw Budżetu, w zastępstwie pan Wiesław Pasko.
Panie Przewodniczący, Panie Wójcie, Szanowni Radni, zaproszeni goście. Przedstawiam opinię Komisji do Spraw Budżetu Rady Gminy Łękawica z dnia dwudziestego ósmego kwietnia dwa tysiące dwudziestego roku. Komisja pozytywnie opiniuje projekt uchwały w sprawie podjęcia uchwały w sprawie zmiany budżetu gminy na rok dwa tysiące dwudziesty wraz z autopra-, autopoprawką. Mamy to na druku numer dwa. Dziękuję.
I tutaj również najpierw przegłosujemy poprawki. Kto jest za przyjęciem poprawek wprowadzonych do projektu uchwały w sprawie zmian w budżecie gminy na rok dwa tysiące dwudziesty przedstawionej w druku numer dwa, proszę o zaznaczenie. Kto jest za, kto jest przeciw, kto się wstrzymał. Dziękuję bardzo. Stwierdzam, że w głosowaniu wzięło udział trzynastu radnych. Za przyjęciem poprawek do projektu uchwały w sprawie zmian w budżecie gminy na rok dwa tysiące dwudziesty głosowało trzynastu radnych. Głosów przeciwnych było zero, głosów wstrzymujących się było zero. Stwierdzam, że wprowadzone poprawki zostały przyjęte trzynastoma głosami za. I przechodzimy do przegłosowania całości uchwały. Proszę o zaznaczenie, kto jest za, kto jest przeciw, kto się wstrzymał. Dziękuję bardzo. Stwierdzam, stwierdzam, że w głosowaniu wzięło udział trzynastu radnych. Za przyjęciem uchwały w sprawie zmian w budżecie gminy na rok dwa tysiące dwudziesty głosowało trzynastu radnych, głosów przeciwnych było zero, głosów wstrzymujących się było zero. Stwierdzam, że uchwała została przyjęta jednogłośnie. Przechodzimy do punktu siódmego porządku obrad. Podjęcie uchwały w sprawie udzielenia dotacji celowej z budżetu gminy Łękawica w roku dwa tysiące dwudziestym dla Zespołu Zakładów Opieki Zdrowotnej w Żywcu. Szanowni radni, mają to na druku numer trzy. Tutaj podobnie projekt uchwały został przesłany w programie e-sesja, został szczegółowo omówiony na Komisji Budżetu. Jeżeli ktoś nie wie, proszę bardzo zadawać pytania. Kto z radnych ma pytania jakieś, bardzo proszę. Nie widzę. Dziękuję. Bardzo proszę pana Wiesława Pasko.
Panie Przewodniczący, Panie Wójcie, Szanowni Radni, zaproszeni goście. Przedstawiam opinię Komisji do Spraw Budżetu Rady Gminy Łękawica z dnia dwudziestego ósmego kwietnia dwa tysiące dwudziestego roku. Komisja pozytywnie opiniuje projekt uchwały w sprawie udzielenia dotacji celowej z budżetu gminy Łękawica w roku dwa tysiące dwudziestym dla Zespołu Zakładów Opieki Zdrowotnej w Żywcu. Druk numer trzy. Dziękuję.
Dziękuję bardzo. Przejdziemy do głosowania. Kto jest za przyjęciem uchwały w sprawie udzielenia dotacji celowej z budżetu gminy Łękawica w roku dwa tysiące dwudziestym dla Zespołu Zakładów Opieki Zdrowotnej w Żywcu przedstawionej na druku numer trzy? Proszę o zaznaczenie. Kto jest za, kto jest przeciw, kto się wstrzymał. Dziękuję bardzo. Stwierdzam, że w głosowaniu wzięło udział trzynastu radnych. Za przyjęciem uchwały w sprawie udzielenia dotacji celowej z budżetu gminy Łękawica w roku dwa tysiące dwudziestym dla Zespołu Zakładów Opieki Zdrowotnej w Żywcu głosowało trzynastu radnych. Głosów przeciwnych było zero, głosów wstrzymujących się było zero. Stwierdzam, że uchwała została przyjęta jednogłośnie. Dziękuję bardzo. Przechodzimy do punktu ósmego porządku obrad. Przyjęcie sprawozdania z realizacji rocznego programu współpracy gminy Łękawica z organizacjami pozarządowymi oraz innymi podmiotami prowadzącymi działalność pożytku publicznego za dwa tysiące dziewiętnasty rok. Państwo dostali to w programie sesja, zostało omówione na Komisji Polityki Społecznej i Ekologii. Czy ktoś z Państwa ma pytania? Nie widzę. Bardzo proszę przewodniczącą Komisji Oświaty, Polityki Społecznej i Ekologii o odczytanie opinii.
Panie Przewodniczący, Panie Wójcie, Szanowni Radni, zaproszeni goście. Przedstawiam opinię Komisji Oświaty, Polityki Społecznej i Ekologii Rady Gminy Łękawica z dnia dwudziestego dziewiątego kwietnia dwa tysiące dwudziestego roku. Komisja pozytywnie opiniuje sprawozdanie z realizacji rocznego programu współpracy Gminy Łękawica z organizacjami pozarządowymi oraz innymi podmiotami prowadzącymi działalność pożytku publicznego za dwa tysiące dziewiętnasty rok. Głównym celem tego pro-, programu było budowanie i umacnianie partnerstwa pomiędzy samorządem a organizacjami pozarządowymi, co posłużyło lepszemu rozpoznawaniu i zaspokajaniu potrzeb społecznych w sposób skuteczny i efektywny. Współpraca odbywała się w formie finansowej i pozafinansowej. Zorganizowano wiele zajęć dla dzieci i młodzieży o charakterze edukacyjno-kulturalnym, a stowarzyszenia Szeroka i Orkiestra Dęta Beskid promowały naszą gminę podczas wielu występów artystycznych. Dziękuję.
Dziękuję bardzo. Przejdziemy do głosowania. Kto jest za przyjęciem sprawozdania z realizacji rocznego programu współpracy gminy Łękawica z organizacjami pozarządowymi oraz innymi podmiotami prowadzącymi działalność pożytku publicznego za dwa tysiące dziewiętnasty rok przedstawionym na druku numer cztery? Proszę o zaznaczenie. Kto jest za, kto jest przeciw, kto się wstrzymał. Dziękuję. Stwierdzam, że w głosowaniu wzięło udział trzynastu radnych. Za przyjęciem sprawozdania z realizacji rocznego programu współpracy gminy Łękawica z organizacjami pozarządowymi oraz innymi podmiotami prowadzącymi działalność pożytku publicznego za dwa tysiące dziewiętnasty rok głosowało trzynastu radnych. Głosów przeciwnych było zero, głosów wstrzymujących się było zero. Stwierdzam, że sprawozdanie zostało przyjęte Jednogłośnie. Przechodzimy do punktu dziewiątego porządku obrad. Przyjęcie raportu z wykonania programu usuwania azbestu i wyrobów zawierających azbest dla gminy Łękawica w dwa tysiące dziewiętnastym roku. Szanowni radni mają to na druku numer pięć i również dostali to w programie e-sesja oraz zostało szczegółowo omówione na posiedzeniu Komitetu, Komisji Polityki Gospodarczej i Rolnictwa. Czy ktoś z radnych ma pytania? Nie widzę. Bardzo proszę przewodniczącego Komisji Polityki Gospodarczej i Rolnictwa o odczytanie opinii.
Szanowne Prezydium, Szanowna Rado, Szanowni Państwo. Komisja Polityki Gospodarczej na swoim kolejnym trzynastym posiedzeniu w dniu dwudziestego ósmego czwartego dwa tysiące dwudziestego pozytywnie zaopiniowała raport, sprawozdanie z programu usuwania azbestu i wyrobów zawierających azbest z terenu naszej gminy, czyli gminy Łękawica. Uzasadnienie. Komisja jednogłośnie przyjęła raport, sprawozdanie, zadania wykonywania programu w przedmiotowej sprawie, nie wnosząc przy tym żadnych uwag. Dziękuję.
Dziękuję bardzo. Przejdziemy do głosowania. Kto jest za przyjęciem raportu z wykonania programu usuwania azbestu i wyrobów zawierających azbest dla gminy Łękawica za dwa tysiące dziewiętnasty rok, przedstawiony na druku numer pięć? Proszę o zaznaczenie. Kto jest za? Kto jest przeciw? Kto się wstrzymał? Stwierdzam, że w głosowaniu wzięło udział trzynastu radnych. Za przyjęciem raportu z wykonania programu usuwania azbestu i wyrobów zawierających azbest dla gminy Łękawica w dwa tysiące dziewiętnastym roku głosowało trzynastu radnych, głosów przeciwnych było zero, głosów wstrzymujących się było zero. Stwierdzam, że raport został przyjęty trzynastoma głosami za. Przechodzimy do punktu dziesiątego porządku obrad. Przyjęcie sprawozdania z działalności Zakładu Usług Komunalnych za rok dwa tysiące dziewiętnasty. Szanowni radni otrzymali to na druku numer sześć. Bardzo proszę, panie wójtu.
Panie Przewodniczący. Panie Przewodniczący, Panie Wójcie, Panie, Panowie Radni, zaproszeni goście. Ja naprawdę króciutko chciałem odnośnie sprawozdania i jeżeli będę mógł o bieżącej sytuacji parę słów powiedzieć. Szeroko wczoraj żeśmy omówili poszczególne działy naszej, naszej działalności. Jeżeli chodzi o, o, o wodociągowanie, Pan Wójt wspomniał, jest cały czas prowadzona, prowadzona inwestycja. Część odcinków jest oddanych, część jest w toku. Szanowni Państwo, to co wczoraj powiedziałem, trzeba się zastanowić nad dalszą rozbudową racjonalnie w niektóre tereny naszej, naszej gminy, żeby, żeby nie budować po to, żeby tylko budować, bo ja wczoraj to omówiłem między innymi sprawę osiedla na skałę, coś takiego. Tam są duże pieniądze zainwestowane, trzy budynki tylko biorą wodę w systemie ciągłym, z tego dwa z terenu gminy Gilowice. Omówiłem wczoraj, na czym to polega, jakie straty wody, ile wypuszczam, ile tam, tam jest trzeba, powiedzmy, kosztów, a przychodów niewiele. Jeżeli chodzi, szanowni Państwo, o kanalizację, to jest jeszcze ważniejsza sprawa też, to co omówiłem dość szeroko wczoraj. Końcem roku myśmy mieli napływ przez, przez oczyszczalnię gdzieś czterysta do czterystu pięćdziesięciu metrów sześciennych. W lutym w tym roku już, o tym mówię, jest zanotowany pięćset metrów sześciennych. W związku z powyższym, ja i pana wójta wcześniej też informowałem w zeszłym roku, kończy się możliwość przyjmowania do oczyszczalni wniosków do podłączenia do, do kanalizacji. I z dniem trzydziestego kwietnia ja takich uzgodnień już przyjmował nie będę. Też to szeroko wczoraj argumentowałem, umawiał, omawiałem. No myślę, że jakiś pomysł trzeba wziąć na, na, na dalszą, na dalszą działalność. Szanowni Państwo, jeżeli chodzi o e, zimę, e, a jeszcze, jeszcze jeżeli, jeżeli chodzi, Szanowni Państwo, o, o transport, to w zeszłym roku e, pozbyliśmy się autobusu, którego, który po prostu już się nie nadawał do użytku. E, z budżetu gminy został zakupiony autobus, który, e, chcę tu pana Czesława tu wesprzeć, e, spełnia wszystkie wymogi, e, poprze-, przeszedł wszystkie badania, e, różne opinie krążą, no każdy ma prawo do tego, ale na ten moment ten au-, autobus spełnia zadanie, które powinien spełniać. Szanowni Państwo, jeżeli chodzi o zimowe utrzymanie dróg, no to wiecie Państwo, wielkiej zimy nie było, ale jak popatrzycie na koszty, Szanowni Państwo, to jest tych kosztów trochę. To się wzięło z tego, że pierwszy raz został ogłoszony przetarg, no i tam kwota skoczyła sporo, ponad dwieście pięćdziesiąt złotych od godziny. Z dniem jutrzejszym koniec umowy na, na, na utrzymanie zimowe z tym wykonawcą. Przed nami jest sposób roz-, rozstrzygnięcia, w jaki sposób będziemy mówić. Pan Czesław też różne pomysły wczoraj poddawał. Trzeba się zastanowić, w jaki sposób można prowadzić akcję zimę, żeby, no żeby po prostu zaoszczędzić. No. Szanowni Państwo, jeżeli chodzi o, o, o transport, jeszcze powiem, to w zeszłym roku sprzedaliśmy, w związku, że nie robimy ze śmieciami, sprzedaliśmy śmieciarkę i za tą samą kwotę kupiliśmy w dobrym stanie, w dobrej cenie traktor z, z firmy z Żywca. Także mamy, mamy, nie jest tak, że wysprzedam majątek, nie ma nic, uzupełniło się to nowym sprzętem. Znaczy w sensie używanym, ale w bardzo dobrym stanie. Szanowni Państwo, to tyle, gdybym, gdybym odnośnie tego. Chciałem tylko dwie minutki, jeszcze mógłbym o bieżącej sprawie, czy pierwsze. Szanowni Państwo, ja chciałem w tym momencie, bo wiecie, jaka sytuacja jest. U mnie jest specyficzna działalność. Ja od miesiąca czasu wprowadziłem taką grupową pracę, jeżeli tak można nazwać.
Bo muszę podzielić pracowników i na oczyszczalni, i na wodociągu, i, i w biurze, bo w razie jakiegoś zakażenia, nie daj Panie Boże, to wszyscy są zamknięci. Nie ma innej obsługi tu na terenie, chyba że macie Państwo, żeby zabezpieczyć mieszkańców dostawę wody i oczyszczanie ścieków. Ale to się wiąże z tym, że ci pracownicy robią troszkę więcej godzin, w systemie po pięć dni po dziesięć godzin i z tym są związane trochę większe koszty. Ale myślę, że to na, z rozmową z panem wójtem będziemy, będziemy na bieżąco rozmawiać. Jeżeli chodzi o bieżącą sprawę, też się borykam z problemami takimi, bo wiecie Państwo, nie ma dowozu dzieci szkolnych. To jest miesięczny przychód około dwunastu tysięcy. Prawdopodobnie do końca roku nie będzie tych przychodów, a pracownicy są. Ale na ten miesiąc pan wójt dał nam zlecenia, które pokryją, zrobimy coś pożytecznego i pokryją ten przychód, który, który byłby z, z dowozów. Także e, po prostu na ten moment jesteśmy zabezpieczeni, ale są następne miesiące. Myślę, że w jakiś sposób wypracujemy e, taką, taką sytuację, żebyśmy mogli też coś zrobić, zarobić, a żeby utrzymać, utrzymać pracowników w, w, no, po prostu w pracy. Ja chciałem im w tej chwili, szanowni Państwo, po to między innymi zabrałem głos, bo chciałem pracownikom głównie podziękować za zaangażowanie. Powiem tak, ryzykujemy wiele. Ja może mniej, ale pracownicy, bo mieszkańcy po prostu wymagają, żeby przyjść im zrobić usługę taką czy inną. No niektórzy nie chcą iść, ale po prostu no, jesteśmy zmuszeni. Dlatego, dlatego biuro wy, wyizolowałem, zrobiłem specjalną, specjalną kasę na zewnątrz, kupiłem ozonator, także robimy zgodnie z procedurami, ale chciałem ludziom, mieszka-, raczej pracownikom podziękować właśnie, bo się, bo, bo się po prostu są na pierwszej linii z mieszkańcami i tak jak mówię, najgorsza sytuacja jest, nie żeby ktoś to źle zrozumiał, z przyjezdnymi. No nie, ma, nie wiemy do końca, z kim mamy do czynienia, a to są mieszkańcy, którzy montują, demontują wodomierze, robią różne usługi. Także że, że w tym miejscu chciałem pracownikom bardzo, bardzo serdecznie podziękować za zaangażowanie. To tyle, krótko jakieś na temat.
Dziękuję bardzo. Czy ktoś z radnych ma pytania? Nie widzę. Dziękuję bardzo. Proszę przewodniczącego Komisji Polityki Gospodarczej i Rolnictwa o odczytanie opinii.
Panie Wójcie, Panie Przewodniczący, Komisja Polityki Gospodarczej i Rolnictwa Rady Gminy Łękawica w dniu dwudziestego ósmego czwartego dwa tysiące dwudziestego na swoim kolejnym posiedzeniu pozytywnie zaopiniowała sprawozdanie z działalności Zakładu Usług Komunalnych za rok dwa tysiące dziewiętnasty. Mamy to na treść. Uzasadnienie. Komisja po wyczerpującej dyskusji obszernej, wyczerpującej informacji kierownika Zakładu Usług Komunalnych jednogłośnie przyjęła sprawozdanie z działalności Zakładu Usług Komunalnych w Łękawicy za rok dwa tysiące dziewiętnasty. Dziękuję.
Dziękuję bardzo. Bardzo proszę przewodniczącego Komisji Bezpieczeństwa i Porządku Publicznego o odczytanie opinii.
Panie Przewodniczący, Panie Wójcie, Szanowni Radni, zaproszeni goście. Przedstawiam opinię Komisji Bezpieczeństwa i Porządku Publicznego Rady.